Zawodnicy Rok Cup Poland mają za sobą już pięć spotkań. Minioną rundę rockersi spędzili na kartodromie w Bydgoszczy i tradycyjnie zaprezentowali profesjonalny karting na najwyższym poziomie. Podczas ceremonii otwarcia zawodów przywitano wszystkich uczestników, a zawodnikom Akademii ORLEN Team wręczono nagrody. Opony ufundowane przez sponsora serii koncern P K N Orlen. W drodze losowania jeden zawodnik z każdej kategorii również otrzymał po komplecie opon, które na pewno przydadzą się na kolejnej rundzie. Wśród najmłodszej i jednocześnie najliczniejszej kategorii Baby Rok rywalizowało dwudziestu czterech kierowców. Kwalifikacje oraz wyścigi finałowe wygrał Rafał Paprota, który z kompletem punktów stanął na najwyższym stopniu podium. Drugie miejsce wywalczył świetnie jadący Jakub Kiwalski, a trzeci był Marek Piórkowski. Kolejne miejsca zajęli Iwo Beszterda, Jan Grabowski i Oliwier Parulski. Dobra passa nie opuszcza Macieja Gładysza, który również w Bydgoszczy był najszybszy w mini roku. Zaciętą rywalizację w wyścigu finałowym o drugie miejsce wygrał Franciszek Liszka, który finiszował tuż przed Piotrem Czają. Zawodnicy w tej samej kolejności stanęli na podium. Na dalszych miejscach sklasyfikowano Bartosza Grzywacza, Mikołaja Kanie i Dawida Marcinowskiego. Walka o pozycję lidera w wyścigach kategorii Junior Rok G P toczyła się na każdym zakręcie. Kwalifikacje wygrał Gustaw Wiśniewski, ale w przedfinale i finale najszybszy był Piotr Protasiewicz. Drugie miejsce wywalczył Kamil Grabowski, a Gustaw Wiśniewski stanął na trzecim stopniu podium. Kolejne miejsca zajęli Adam Piszczako, Olaf Tyrakowski i Karol Czepiel.
W kategorii Senior Rok G P triumfował Kacper Nadolski, który z Bydgoszczy wywiózł komplet punktów. Drugie miejsce wywalczył Adam Szydłowski, a na najniższym stopniu podium zobaczyliśmy Franciszka Palmirskiego. Marcin Zając, Michalina Sabaj i Piotr Pliszka zajęli kolejne miejsca. Wszystkie wyścigi w Shifter Rok wygrał Hubert Kowalczyk, który zasłużenie stanął na najwyższym stopniu podium. Efektowna walka toczyła się o kolejne miejsca, a wynik finału przesądził o klasyfikacji zawodów. Drugie miejsce wywalczyła Małgorzata Rdest przed Mariuszem Szymczakiem i Wiktorem Borowiakiem. Igor Lejko został sklasyfikowany na piątym miejscu. Gratulujemy także najmłodszym uczestnikom wyścigów pokazowych, którzy w licznym gronie pojawili się w Bydgoszczy. Trzymamy za wszystkich kciuki i do zobaczenia na kolejnej, ostatniej już rundzie tego sezonu, która w ostatni weekend wakacji odbędzie się na Torze Poznań. Do zobaczenia.
Sponsorem strategicznym serii Rok Cup Poland jest P K N Orlen, polska marka branży paliwowo-energetycznej.